Hej, z wami Kuki, a ze mną jest
Black Dragon.
A to jest Five Nights at Freddy's 3! Tak, na fanpage'u było coś takiego, że chyba nagrałam przeciwnik mapa i powinniście się wszystkie kamery. I od razu wam dodam, że będziemy nagrywać drugą noc, drugą część, A więc ja się trochę odsuwam od kamery, bo
Vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
Naprawdę, przepraszam was jeszcze, będziemy w ogóle tutaj przeklinać, bo to jest gra, która animacja.
I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
To wiem.
Dude, that'd make this feel legit, man.
Mówić.
But I have an even better surprise for you.
Mocno nie lepiej
Tak.
<laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man.
Weźmiemy od razu ktoś
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Może myślałem, że on przyszedł.
Talk to you later, man. Hello? Hello, hello.
On tu jest! On jest!
Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Won mi stąd! Won mi stąd! Won mi stąd!
These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Mogę, daj mi się nie. Dobra, będę 4 po prostu.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Ja się boję na kamery w ogóle patrzeć, bo tutaj też są jumpscary, ja nie tak kamerą animatronic.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Więc to jest gorzej. Więc ja może tutaj na kamery mało będę patrzeć.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Będę patrzeć w ogóle, co tu się dzieje.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
W ogóle
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Te odgłosy. Mangle już przyszła czy nie? Jestem zaraz pani, bo to jest to widziałem.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
O nie! Patrzcie, on zaraz przyjdzie.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Wentylacja. Padaj stąd, Springtrap!
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Kurde, zamknij się.
Remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Zamknij. Zamknij. No. Ventilation error. No, Springtrap, spadaj mi stąd. Spadaj. Spadaj, spadaj. Ja nie mam ciarów na rękach, bo ja już widziałam z tego gameplaye. Znaczy, trochę mam. Bo jest w sumie to ciepło. <laughs> Whatever! Może przetrwamy tę drugą noc. Nie chcę patrzeć na kamerę, ja się boję.
No kurde, Springtrap, spadaj z tej wentylacji. Spadaj, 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 idź mi stąd. Come on! Jest już trzecia AM. Jest już trzecia AM, Sandra. Pamiętasz piosenkę? Idę po ciebie. Może o 3:00 w nocy idę po ciebie. Potem czwarta nocy zawsze to jest nasza noc. Nie, czekaj, to ja bym się pomyliłam. Mniejsza.
Ja
Mniejsza, nie! Spadaj stąd! On tam przebiegł! On tam przebiegł! On tam tak chamsko sobie przebiegł. Idź mi stąd, Springtrap! Ja się teraz bardziej osuwam. Nie wiem, czy to widzicie, ale... Bo ja tu nie mam żadnego podglądu. Czy kamera coś widzi? Znaczy kamerka moja. Dobra, módl się, żebyśmy dotrwały do tej czwartej. No, nie chcę. Springtrap! Dobra, on tu jest. Spadaj stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, Springtrap! Idź, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd. Won! No won, co się patrzysz? Co się patrzysz? Co się patrzysz? Idź mi stąd. Idź mi stąd! No idź mi stąd! Jezu! No. Sandra! Tak. Więc to by było na tyle, tak? Było tylko jeszcze jumpscare. Ale mam nadzieję, że dostarczyliśmy chociaż wam trochę emocji. Ja nie wiedziałam, że ja się tak przestraszę w ogóle.
Prawda, być kobietą.
Ale ja powiedziałam tak na na Facebook. I była ze mną Black Dragon, która siedzi po tej stronie.
Nie brak, tylko black.
I cześć!
Bye.